Dawaj go! Wow!
Uwaga, podpala, podpala!
Ale mamy początek odcinka! Co tu się dzieje?
Nie są zaagregowane. Jest tu druga pustynia i jest to oaza.
Jest! Znaleźliśmy w końcu!
Dobra, tam już to...
Topolo Piroman! Jedziemy z koksem! Czemu ja się podpalam? Poszło, jestem świstakiem!
Bób.
Bubr.
A bubrem! No ciągle mi się myli!
No to szybko.
Jazda! Jedziemy!
Rąbiesz kamień i drzewa. Jak najwięcej.
Dawaj! O nie, znowu mam tego drzewca. Jest, jest!
Najszybsze.
Ciachamy go, ciachamy go! Hej, hej, siemanko, Don't Starve Together, sezon pierwszy razem z Dragonimą i uwaga, mamy też trzecią osobę do pomocy i jest nią Torn. Siemaneczko, Dragonima i Torn.
Siema, siema.
Elo.
Przypomnijmy postaciami, którymi gramy. No ja gram... Kim ja gram? Woodim.
Woody.
Tak, Woodim. Dragon gra kim?
Wolfgang.
I Torn grasz Wortoxem.
Wortoxem.
Także mamy taką ekipkę. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy byście tutaj proponowali nam za postacie i jako takie nawet całkiem dobre połączenie. Tak jak mogliście zobaczyć po ostatnim odcinku, trochę tu się działo. Nie będę spoilerować, musicie nadrobić poprzedni odcinek. Dzisiaj w plan mamy następujący. Znaleźć w końcu dobre miejsce na bazę i ją zacząć budować, prawda? Przy okazji przetrwać. Słuchajcie, musimy się tutaj znaleźć. Torna mamy gdzieś daleko. Pewnie gdzie jest Torn w ogóle?
Na spawnie.
Na spawnie.
Chwila, tylko jedna rzecz, o czym zapomniałem ostatnio.
No, idę za tobą.
Przez to wybraliśmy to miejsce.
Okej, coś na nas tutaj czeka, jakaś walka pewnie.
No.
Powinno już być, bo minęło 10 dni, więc nie wiem teraz.
Boję się! A kurde! Dawaj go! Wow!
Uwaga, podpala, podpala!
Ale mamy początek odcinka! Co tu się dzieje?
Nie są zaagregowane, nie są zaagregowane. Jak się jednego bije, to on nie budzi innych.
No to...
Więc dobrze mamy.
Dobrze.
Kolejny. Ja umieram.
A, F, F. Kurde, zapomniałem, że F.
Jezu, gdzie tu jest jakaś trawa?
Dobra, poszło. Ile mam życia? 111. Całkiem nieźle.
19 ja mam niestety tylko.
Chyba ja tu nie mam żadnej...
Nie no, trzeba cię uleczyć.
O.
Ja tu nie mam żadnej trawy.
No to właśnie musimy iść na spawna trochę, bo jednak Wortox jest postacią, która leczy.
A tu... No.
Mhm.
No.
Właśnie to jest ważny aspekt, po prostu.
O, jest jedna trawa, niech tu będą dwie trawy i jest uratowany cały... Dobra, są dwie trawy.
No dobra, to mam nadzieję, że jakoś przetrwasz. Jak najszybciej postaraj się tutaj do nas dołączyć.
Przetrwam, przetrwam.
Chyba że my pójdziemy spotkać się z tobą.
No my też musimy zmierzać.
O, widzę, jest Torn tutaj idzie. Jeszcze trochę mu tutaj zajmie czasu, zanim do nas dołączy.
Chodźmy.
Jak tam stoimy?
Chodźmy przy okazji tam zobaczymy ostatnie przejście. Bo jest jedno nieodkryte.
Właśnie też jeszcze mamy nadzieję na oazę znaleźć tutaj takie odpowiednie miejsce na nasz obóz. No i zobaczymy, jak to będzie. Też zbliża się dzień 11, a dzień 11 powiedzieli mi tutaj moi sojusznicy, że tak powiem, <laughs> że to jest dzień zmiany, w którym mój Woody się zmieni. Tylko co, nie wiadomo na co, prawda?
Nie wiadomo, jedna z trzech przemian.
Ale chyba nie zabije was, nie? Nie skraszuje mi gierki, nie zepsuje nic.
Nie. Nie, tylko przedmioty zostaną wyrzucone wszystkie. To jest problem.
No tak, no tak. Już tutaj pomagam.
No to Saphira.
Jest, dobra.
Ja uciekam przed
Jest kolejny. Bije ci tego.
Nie, on go raczej nie uderzy za bardzo. Okej, już widać.
No.
O.
Idę po prostu za tobą.
Leczysz trochę?
Pokażcie, pokażcie, jak to się... O.
Chodzi o to, że Wortox może wyrzucać duszę i leczyć przy okazji. Takie.
A, wow. Mnie też leczy, patrzcie na to!
Tak.
What? Dobra, coś potrzebujesz?
No to chodźmy.
Torn czy nie?
Już nie mam.
Dajmy Tornowi coś może do obrony, nie wiem.
No tak. Ja już daję.
Spróbujmy tutaj
Włócznie.
Kopera trochę by się też przydało, bo nie było.
Czego?
kopera, czy flinta, czy czego?
Znaczy pomyliły mi się gry. Flinta. Pomyliły mi się gry.
No.
Już.
O, i zbiera duszę jakby. Po zabiciu każdego moba dostaje się duszę.
Dobra, dobra. To ja mogę dać flinta, ale powiedzcie mi ten, ile, jak to jest, żeby nie całego staka dawać, tylko trochę.
Psycha. Mi już siada psycha.
Jak to?
Kontrol lewy to jest podział na pół.
Aha, no to masz 20. Masz 20 flinta.
I ja już ci hełm robię, masz.
Dzięki.
Trzymaj, pokażcie, ubierz to. Oj, jaki piesek fajny! Serio, elegancko to wygląda. Mamy jesień już.
Jaki piesek? Demon.
Demon, piesek bym powiedział.
Jesień była od samego początku właśnie. Noc?
Aha, a co to jest to? Takie tutaj magma. O nie, psycha mi spadła. Zielone grzyby.
Co to było? Ha.
Powiedzcie mi, czy zielone...
Właśnie, teraz jest modyfikacja. Kiedy się najedzie na przedmiot, widać, ile dodaje, ile odejmuje z jadalnych.
A jest. Głód 12,5, health 1, głód 9,4, berries, czyli jagódki, nie? W razie czego.
Ja już mam 67 psychiki, czyli jeszcze 7 na 16 i zaczną nas atakować.
Ale co to znaczy, że od twojej psychiki zaczynają nas atakować te psy, czy jak? O co tu chodzi?
Nie psy, to chodzący koszmar tutaj jest.
Nie psy, tylko takie potwory jakby ciemnościowe. No.
Aha, to taka łapa dziwna.
Dobra. Nie, inne. Chodźmy tędy, żeby tego muchosmoka nie zaagrować.
Też widzę, że jest jakby wskaźnik zmoknięcia, coś takiego.
Tak, tak.
Tak, i chodzi o to, że im więcej jest naładowany, tym potem, kiedy zaczyna spadać, więcej psychiki zabiera.
Aha.
Ja tam za chwilę dojdę, tylko zbieram golda.
Okej.
A to co to jest to taki wazon z różami tutaj wokół?
To w nocy.
Róże zadają obrażenia, a w nocy to przybliża się do światła po prostu.
Tak, i no.
A.
A ej, Dragonima, bijemy Toadstoola na tym save'ie?
Nie wiem za bardzo, co to jest. Zależy, ile przeżyjemy.
No tak, bo ogólnie Toadstool to jest taki boss, co on ma, chyba on tam ma najwięcej HP w grze, on tam na farmie, czy, a nie.
Nie ma najwięcej HP. Ma 23 500, ale ma swoją lepszą formę, która ma aż 99 999 punktów życia, 25% redukcji obrażeń i jedne z największych obrażeń w grze.
Ale no, a no w sumie też jestem taki.
No zobaczymy, co nas tutaj będzie czekać.
No tak więc, no. Dobra.
To ogólnie ma być przygoda, to ma być wyprawa.
Tu jest już
Zbieramy osoby i próbujemy przetrwać i cieszymy się gierką. Oczywiście oby jak najdłużej.
Trzeba, muszę uniknąć.
Widzę właśnie, czemu te ule się tak dziwnie różnią. Jeden ul jest taki zwykły, standardowy, a drugie są takie bardziej agresywne.
Jedne pszczoły atakujące, a inne to są właśnie agresywne.
A, te pożyteczne bardziej. Wow, niezła chmara. A jest jakiś ciekawy sposób, żeby je pokonać, czy nie? Czy to muszę tak łopatologicznie?
Sposób na pszczoły to raczej jest albo nasłanie ich na inne stworzenia, ale to są tylko pojedyncze, które one atakują, albo po prostu wyłapanie ich w ciągu nocy.
Wow, wow, wow.
Jest tutaj pustynia druga.
Idę, idę, idę.
Jest tu druga pustynia i jest oaza. Jest!
Co ty gadasz? Pokaż.
Jest!
Faktycznie. Mamy to!
Mamy!
Jest! Znaleźliśmy w końcu!
Dobra, ja tam już dochodzę. Naprawdę znaleźć. Ja, ale nice, to mamy bazę.
Tak.
Nice. I są te!
Mamy
Kaktusy są!
kaktusy pod psychikę.
Dragon, powiedz mi, czapkę trzeba zrobić, wiesz? Mam 20% czapki. A nie, mam drugą 100. Dobra.
No właśnie robiłem tam dwie.
To jest dobra nowina.
Topolo, pójdziesz podpalić drzewa na tej oazie?
No, tylko powiedz mi... Jak? Gdzie to jest?
Pochodnią po prostu podejść i prawy przycisk myszy chyba.
Aha. No przecież, jakie to jest logiczne.
Albo lewy. Pełnia! Pełnia będzie.
Czekaj, gdzie jest ta oaza? Gdzie to jest? A tu!
Tutaj. I po prostu prawym przyciskiem.
Light, prawym. Nie mogę.
Skończyła się pochodnia.
A, to już tutaj naprawiamy temat. O, cyk. Topolo Piroman! Jedziemy z koksem! Czemu ja się podpalam? Ja się podpalam za każdym razem?
Lepiej po prostu na szybko się odsunąć, bo wtedy nie zada obrażeń.
A, dobra. Po prostu mój refleks domaga się poprawy.
Przez chwilę zapomniałem, że gram Wortoxem i normalnie sobie podeszłem do świń.
A co, nie możesz do nich podchodzić w tej formie, czy jak?
Wtedy atakują.
No, biją cię, to nie za ten, ale nie, zawsze lepiej.
A, takie buty. I to jest ta oaza? To się tak nazywa?
Mhm. Tutaj jest jeziorko, które pojawia się tylko w ciągu lata, kiedy jest najgoręcej, a kiedy pada deszcz, to znowu wysycha.
Faktycznie jest na pustyni trawa.
Nie.
A, no tak, bo na mapie widzę, że jest to na niebiesko, a tutaj jest wyschnięte jakby.
No tak.
Dobra.
To chociaż torcza budujcie, cokolwiek, ale...
Okej.
Mam.
Dobra, dobra, to jest git.
Jest deszcz.
Dobra.
A nie.
Dobra, to ty za chwilę będziesz chyba,
Nie.
Nie stresujcie mnie, no!
no...
<laughs> Ja jeszcze nie zginę.
Ale tak.
Nie, to nie jest śmierć, wtedy jesteś mocniejszy.
Nie.
Uuu.
Jeżeli zamienisz się w łosia albo bobra, a jeżeli
No właśnie tak.
Uwaga! Poszło, jestem świstakiem!
Bób.
bóbr,
A, bubrem! No ciągle mi się myli!
no to chodźmy zbierać materiały.
I co teraz?
Chodźmy zbierać materiały na szybko.
Jazda, jedziemy!
Rąbiesz kamień i drzewa, jak najwięcej.
Dawaj! Dawaj go! Zębami wszystko robię?
Tak.
O.
Jazda!
Dobra, zbieramy, zbieramy.
I my zbieramy. Dobra.
Piękna sprawa, a nie drewna nie mogę.
Drewno też można.
Zbieraj.
Wow!
Dobra.
Ale jazda!
Zbieraj wszystko.
No widzowie, warto było czekać na ten odcinek.
Zimno. Pochodnia. Mi się już skończyła.
Ja mam, dobra, mam. Ej, nie niszcz tego drzewa, proszę cię.
Którego?
Dobra. Tutaj. Okej.
Mi też się zimno zrobiło.
Moja postać już zamarza, bo woda jakby cały czas deszcz pada.
Gdzie mam iść?
No po więcej drewna, bo i tak
Ale nie te, bo... No.
Dobra, aha.
nie grozi nam ciemność w ciągu.
Aha, dobra, no to co? To ja tutaj te drewno sobie tutaj pozjadam, poprzegryzam, wy to sobie zbierajcie.
Ale już powoli chodź do nas, bo jednak ty będziesz automatycznie tak na...
Cyk.
W sensie, dobra, nie powoli, bo będziesz na fulla głodny w sensie, jak ci... No.
Aha, dobra.
I to już jest...
Co?
Dosłownie chwila i się zamieniasz w zwykłą przemianę.
Łe, co tak szybko?
No to jest jakby tylko...
Faktycznie, już. I saving jest zrobiony.
Tam masz taki zegarek jakby pokazany, za ile się przemienisz.
12 sekund? Nie.
Ja próbuję jedzenia.
10, 9, 8, 7. Wow, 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 wow. Dobra, poszło. Marcheweczkę sobie zjem.
No i trzeba wracać na oazę po przedmioty, bo trochę ich zgubiłeś.
Dobrze, że miałem. O, miałem drumsztyk. O, mogę zrobić
Nie.
Czemu tak długo deszcz trwa?
science machine. Dobra, mogę zrobić, to tutaj zrobię.
Science czy Alchemy Engine?
Ja idę ja idę pozbierać trochę kwiatów.
I słuchajcie, i to jest nasze miejsce na bazę w tym sezonie.
Science, tak.
Słuchajcie, tutaj będziemy sobie budować, rozplanujemy sobie co, gdzie robimy, prawda? Też w międzyczasie pracujemy nad dziennikiem zadań na sezon pierwszy. To też może się pojawić w tym lub następnym odcinku. Zobaczymy jeszcze, planujemy. I też oczywiście będziecie mieli info na bieżąco.
Chodź, Torn, do mnie.
A i to... Czekaj, bo trochę zamarzam, jak mam być szczery.
Tak, ale chodzi o to, że ja właśnie w tej sprawie.
Ja też mam jeden stopień ten.
Chodzi o to, że po prostu jest nam zimno przez to, że jesteśmy przemoczeni. Powybijajmy pszczoły, to będzie miał Torn na leczenie nas trochę punktów dusz.
A czy pochodnia mnie trochę ogrzewa? Powinna, nie?
Nie, pochodnia akurat nie ogrzewa, nie wiadomo dlaczego w tej grze, ale można podpalać właśnie drzewa, to one ogrzewają.
What?
Dosyć dużo jest takich czynności.
Czekaj.
I oczywiście polecam, będzie trzeba zrobić ten odcinek o modach po prostu.
No. Znaczy to też omówimy sobie te mody, ale to w późniejszym. Chyba że taką sobie wstawkę zrobimy, ale to raczej nie dzisiaj. Dzisiaj stawiamy sobie bazę, już w końcu znaleźliśmy odpowiednie miejsce. Czas postawić cokolwiek, tylko że moja psycha siada. Oj, oj. Idę tam do was, bo słabo, słabo. A te zielone grzyby co dają?
Po przepieczeniu psychę.
To można na ognisku przypiec.
A co to jest to Wet Stinger?
To są żądła pszczół. Z tego się robi, już mówię co, strzałki do plucia, jakby, nie wiem jak to nazwać.
Aha. Aha.
Dmuchawki.
Aha, dobra, wiem, o co chodzi. Nie, to zbierać to czy nie?
Właśnie.
Nie, nie.
Powoli mi jedzenie siada, bo mam tylko 3 jagody, 5 marchewek i 2 monster meaty spotkałem.
Opłaca się w sumie. A ty możesz jeszcze Monster Meata?
Ja nie mam żadnego mita już. Już czuję progres w tej gierce. Coś tam, coś tam ogarniam. Podpalam pół lasu, żeby się nie czuć dziwnie. O, pszczoły nie śpią w nocy. A myślałem, że jednak będą spać.
Można podpalać gniazda, to jest chyba najlepszy sposób na...
O, to będzie dobre. Patrzcie, patrzcie, co robię. Porobieni, pszczoły porobione. Wow! Za dużo, za dużo! Dobra, mam 75 psychiki, cały czas rośnie. Jak to moje żarcie? Jest nawet całkiem spoko. Pochodnie jeszcze mam.
I mi psycha już powoli siada.
O, czekajcie, czekajcie. Szybko. Kurde.
Właśnie też...
Możecie podejść z pochodnią, bo normalnie coś tu mi nie poszło.
Ja mam zapasowe serce, to wtedy maksymalnie można odrodzić, a ja nie mam.
A, bo ty uleczyłeś, zrobiłeś to.
Kurde.
No to nam.
Mam gotowe.
Ja nie
Help, help!
O, przestał padać.
mam żadnych itemów.
Jak to się stało? Myślałem, że zginę. Zgasła mi totalnie pochodnia. I nagle się zrobiło jasno.
Zaczęło się. Ej, jakby zaraz mi spadnie ostatnie 4 punkty psychiki i nas atakują. Czemu jest tak zimno? Aha, bo jestem przemoczony, zapominam ciągle o tym.
Ej, to dobrze.
Idę do was.
O nie! Crawling horror!
Już jest?
Bijemy! Bijemy!
O nie, to jest jeden z gorszych.
Nie, to jest do przytankowania, to jest ten łatwy właśnie.
A dobra, to jest łatwe, mi się pomyliło z tym, no.
Nie dziób terroru, tylko
Mi się pomyliło z dziobem.
to jest jakaś tam zguba, a nie tamten drugi.
Mi się pomyliło z tym
Dobra.
Tutaj jeszcze
To on
dziobem.
jeden.
ciągle za mną łaził.
No ale nie był agresywny, dopóki nie spadła ci psychika, więc upiecz na szybko te kaktusy.
Aha. Dobra, idę. Da sobie radę?
Zniknęły, zniknęły już. Jest dobrze.
Dobra, to rzucę wam.
Koszmarny pelikan zostanie na razie.
Jak ktoś potrzebuje, to trzymajcie. Idę po kolejne kaktusy. Tam za nami... Nie. Nie, one nie są jakieś agresywne, a te? Ten też nie, dobra.
Na razie się wyłączyły, dlatego że mamy wszyscy jakiś tam poziom psychiki jednak.
Dobra, powiedz mi tak, zróbmy ten lepszy Science Machine, tak?
Właśnie mam cutstone, deski i jedną diodę. I musisz skraftować obok Science Machine.
Koło Science Machine, dobra.
Najpierw diodę w zakładce Science i potem Alchemy Engine.
Electrical Dot, tak?
Dioda, tak.
Prototype, dobra, mamy to. I teraz Science i mamy Science Alchemy Engine.
Alchemy Engine.
I to gdzieś tutaj obok tego, nie?
No tak. Nawet to można zniszczyć, bo jakby jedno wystarczy.
I było tu koło bazy gdzieś miejsce, gdzie było w miarę dużo jagód i marchewek.
Dawaj. Zabieram, zabieram. No tam na samej górze chyba.
Bo trochę już...
Niestety aż tak blisko nie ma.
Na samej górze.
No to trochę lipa.
Dobra, i co tutaj nam to odblokowało?
O, jest.
Topolo, właśnie, w lewym górnym rogu masz prezent do odebrania.
Tam może... No tam...
O właśnie, jest, jest, jest! Opening, robimy opening! Uwaga!
Ale no to...
Buty. Moody Gardening Boots.
Muddy Gardening Bag.
Use now. Dobra, ubierzmy to. Confirm outfit. Słuchaj ta. Jesteśmy eleganccy. Elegante. Czy na mapie pokazuje mi kaktusy?
Nic więcej.
Wow, co to są takie sarny z rogami?
To są właśnie kozy woltowe.
I co one robią? Mam się ich bać?
Nie są agresywne, ale są neutralne. Lepiej ich nie atakować, bo dosyć mocnym przeciwnikiem są jednak.
Dobrze.
To wyczyścimy.
Zróbmy coś, postawmy chociaż jeden element wyposażenia naszej bazy i będziemy kończyć odcinek numer 2.
Tak w ogóle najgorsze jest to, że tam, gdzie jest dużo jedzenia, to jest 10 uli postawione i nie mogę nic zebrać.
No właśnie chciałem je podpalić i zlikwidujemy.
No to by się przydało, bo mnie tam goniło chyba z 40 pszczół, jak mam być szczery.
Dobra, słuchajcie, mam 10 kaktusów. Wystarczy nam?
No.
Raczej na razie tak.
I czy ja mam je od razu upiec, żeby, nie wiem, zachować wartości odżywcze, czy...
Im szybciej są upieczone, tym lepiej, bo jakby upieczenie przedłuża ich maksymalny czas.
Okej.
I masz na wszelki wypadek Dragonima, jakby się okazało, że nie dotrzemy do bazy Torcza.
No to...
Nie mam tej trawy.
No ja też tam bym chyba wracał do bazy. A my przecież my nie zdążymy.
Dobra.
Mam inny pomysł.
Piekę, piekę. Gotuj Topolo.
Zbieram po prostu jedną rzecz. Zbieram drewno i wytworzymy ognisko maksimum.
Czemu ty to Topolo powiedziałeś? Teraz ludzie się będą prosić o taką serię.
Tak, a wiecie co? Mam dobry przepis na spaghetti, ale to może kiedyś, jak kupię sobie lepszą kamerkę do vlogowania, to wtedy będziemy kręcić jakieś odcinki może z kuchni. Czy chesta się
Ale
A i to...
opłaca robić?
nam to nie jest.
Może chesta sobie zrobimy.
Tak, chesta. Chesta by się przydało.
No.
Dobra, to jedną deskę potrzebuję, jeżeli macie.
Nie mam za bardzo.
Właśnie ja będę zbierał teraz. Jeszcze nie mam.
A to Polek, bo kiedyś będziemy się najpewniej bić z bossem o nazwie Klaus i on tam będzie mieć
Okej, to ja lecę też.
Nie wiemy.
takie... No nie wiemy, no bo ten, ale jak do...
A poza tym Klausa niekoniecznie trzeba bić. On nie jest wymagany.
No wiem, ale no wiesz.
Lepiej go nie bić na start. Kiedy się
No.
No na start to nie.
Polo uczy, to po co? Lepiej po prostu ubijać tylko te, które same nas zaatakują.
No właśnie tak na start to nie. No czyli deal, no tak na start to nie.
Deerclops, Boulder,
Jeszcze był
Gęsiołoś i jeszcze coś.
No tam jeszcze.
I Antlion.
Okej, okej.
Wiadomo, też pewnie będzie tam w tym dzienniku zadań u Topolo, żeby zabić tam, jak tam każdy.
Mhm.
Deerclopsa najpewniej.
No będziemy to też planować wszystko na bieżąco.
No, tak.
O nie, znowu mam tego drzewca.
Co?
Prawda?
End,
Bijcie
Masz znowu?
znowu.
go po żywe drewno.
Ej, rzeczywiście, a to jest mały, to jest mały.
To na szybko go się zrobi. No
No.
Ale co, włócznią?
to ty przytankuj. No przytankować najlepiej.
Tak, a tak? Nie, no tankować też można.
No najlepiej przytankować w kilka osób, bo to jest najszybsze.
Niby.
Jest, jest, ciachamy go, ciachamy go. Życia 60 mam.
No to ulecz trochę tam, Torn. Bo właśnie o to chodzi.
Czekaj, ja mam tylko jedną duszę, to jest minus dość duży.
No to będzie trzeba pszczółki powybijać.
Leczyło się. Dobra, ja tu na niego raszuję i trigger zabity. Czyli już tak naprawdę mamy pewnie odhaczony jeden punkt 200.
Jest, jest, poszło, wow!
Ile dusz? O, Living Lord, dobra.
Wow!
To jest pierwszy boss do zabicia.
Bierz sobie jedzonko te.
No tak, najłatwiejszy.
Monster Meat.
Ile dusz z niego dostałeś w ogóle?
O kurde, poszło tyle tego.
Dobra. Ej, to jest, dobra. Ej, chyba 7.
No to dużo.
No. Nie wiem.
Ja idę do bazy na razie.
Jest.
Czym się robiło, że mi automatycznie zbiera i drewno
Ja bym...
F4.
robi? Jak?
F4.
F4?
F4 i z shiftem lewy przycisk myszy, żeby biło.
Dobra, ja też idę do bazy, bo nie mam za bardzo trawy.
A. Dobra.
Okay.
Ej, a te zadanie Dragoni ma to sadzonki patyków.
Nie tylko patyków. Wiesz czego również.
Czemu ja krzyczę śmierć wszystkim drzewom?
Bycie drwalem to jedno.
Jestem zły. Jestem zły. Niedobrze. <laughs>
Nie jest to najgorsze, bo jednak są gorsze postacie fabularnie.
Powiem wam szczerze, że podczas rąbania drewna temperatura ciała powinna wzrastać, a tutaj tak średnio to widzę. Dobra, robimy deski i kończymy, robimy chesta i będzie koniec odcinka. Słuchajcie, no tego się nie spodziewałem, ile my tutaj dzisiaj walczyliśmy w ogóle, szok.
Ja jeszcze jedną rzecz tylko zrobię przed końcem, bo mam pomysł. Trochę zostanie, tylko chcę jedną rzecz po prostu zrobić też.
Ej, to Polo, będziesz taki miły i pójdziesz tam trochę uli podpalić, bo ja chcę tam w spokoju zbierać jedzenie, bo jednak, no moja postać to musi...
To już, to zrobimy w następnym odcinku, zrobimy w następnym odcinku, także po troszeczkę chcę tego chesta w końcu zrobić.
Dobra.
Dragon, gdzie ty jesteś? Polazłeś mi tam.
I tutaj gdzieś przy tym Alchemy Engine, tu w tym miejscu gdzieś jest to
Aha, dobra, czyli mamy już cook. Co to jest crockpot?
To jest
Jedzonko?
do robienia jedzenia.
dobre, tam można zrobić najlepsze danie w grze.
Chwila, jak się robiło jedzenie tamto, jak to działało?
Okej, czyli co, chesta? Gdzie mówisz, żeby zrobić chesta? Najlepiej.
Tutaj koło Alchemy Engine chyba.
Po prostu, tak? Okej, dobra, no to co, lecimy. Ta-ta! Pięknie, no nasza baza nabiera kształtu. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda.
O, chwila już.
Alchemy Engine, mamy crockpoty. Jak to nazywać? Czyli garki, tak? Powiedzmy.
Garnki, tak.
O, jakiego kota masz? Co to jest?
To jest kociszop właśnie. To są takie sezonowe stworzenia.
Wow. Open chest. Jak to wygląda chest? Aha, tak. Co możemy dać do chesta? Może te deski, czy coś?
Każdy przedmiot można. No, jedną skrzynię na...
Dam deski.
Potem będziemy robić coś takiego. Jedna skrzynia na dany materiał, w sensie drewno i wytwory z drewna, patyki i deski.
No to by się przydało tak zrobić.
A.
Potem będziemy robić skrzynię osobną na wytwory z kamienia, osobną skrzynię na wytwory ze złota i tak z każdego materiału praktycznie, bo...
To ja tutaj wrzucam golda, skałki, wszystkie materiały takie, które są potrzebne do budowy.
Okej.
Cały czas zapominam, że gra...
Wy tu już znaleźliście Groomer Statue już dawno. A no w sumie tak, znaleźliście.
Co znaleźliśmy?
No.
Groomer Statue.
Tak.
Dobra.
Ja mam crafting
Dobra, chodźcie, chodźcie, zapraszam tutaj do ogniska, kończymy.
Czekajcie, bo ja tu trochę musiałem jedzenia pozbierać i no nie wiem, pewnie chwilę tam będę dochodzić.
Gdzie jesteście? No dobra, to tam z Tornem, Tornowi pomachamy. Słuchajcie, tak wyglądał odcinek drugi. Dziękujemy bardzo za oglądanie, za łapeczki, subskrypcje i koniecznie oglądajcie kolejne odcinki z Don't Starve. My wam dziękujemy i do zobaczyska. Na razie, siemanko i cześć!
Okej, mam pomysł. No to na...
Dragon, jaki siłacz.
O.
A, wielki dragon.
Jako rzuciłem.
Miałeś tą formę przez chwilę potem.